Witajcie kochani na kanale. Odzywam się dzisiaj do Was z samochodu, ponieważ jadę do pracy. Ogólnie jadę spóźniona, bo myślałam, że jadę na 14, okazało się, że jadę na 11, a jest już po 12 godzinie. Dlatego przed pracą Wam dzisiaj nic nie nagram. Zobaczycie tylko, jak Szymon otworzył swoje kalendarze adwentowe przed żłobkiem. My z Sebastianem nasze kalendarze adwentowe otworzymy po pracy i pokażę Wam, co kupiliśmy wczoraj w zoologicznym, ponieważ byliśmy. I to do zobaczenia już po pracy. I Szymon jeszcze przed żłobkiem otworzy swoje czekoladki. Tutaj mamy kalendarz z Psiego Patrolu i otwieramy to okienko. I teraz szukamy okienka numer 9. Okienko numer 9 jest tutaj. I tutaj w tym kalendarzu też idą okienka po kolei i też otwieramy to okienko. I teraz kalendarz z Wedel. I tutaj mamy dziewiątkę. Witam się z Wami po pracy. I od razu zaczniemy od otwierania kalendarzy. I pierwszy kalendarz z kosmetykami otworzy Sebastian. Dzisiaj otwieramy dziewiątkę.
I mamy dzisiaj bloczek do polerowania paznokci. I zobaczymy, jaką herbatkę będziemy mieć dzisiaj na wieczór. Herbatka o nazwie Post Party Refresh. I teraz otworzę ja swój kalendarz. Wczoraj byliśmy jeszcze w zoologicznym i kupiliśmy mokrą karmę w puszce dla pieska, saszetki też z mokrą karmą, ponieważ bardziej lubi mokrą karmę niż suchą, ale dajemy mu raz tak, raz tak. I po kolby dla królika, już jedną mu dałam. I tutaj mamy jeszcze jedną dla gryzoni i dla królika. Teraz ja otworzę swoje kalendarze adwentowe. Kalendarz będzie jak co dzień Douglasa. I dzisiaj szukamy okienka numer 9. Okienko numer 9 znajduje się tutaj. I w tym kalendarzu znajdował się energetyzujący balsam do ciała z Home Spa. Następnie otworzymy kalendarz z Spa Exclusive i szukamy dziewiątki. I dziewiątka znajduje się tutaj. I otwieramy to okienko.
W tym kalendarzu znajdował się krem do rąk o zapachu Sweet Sparkle i ma on 30 ml. I ostatni kalendarz to kalendarz z Max & More. I tutaj wyciągamy kartonik o numerze 9 i zobaczymy, co w tym kartoniku się znajduje. I mamy tutaj matową pomadkę o kolorze 17 Scarlet Red. I ma ona 3,2 grama. Dzisiaj ten vlogmas na pewno będzie krótki, nic w nim się dzisiaj nie działo, ale zapraszam Was na jutrzejszy, już będzie w tym dniu. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, ponieważ przypominam, że na 100 subskrypcji chciałam zrobić rozdanie. I do zobaczenia już jutro. Cześć!